Przygotowałem taką prezentację 14 stopni wtajemniczenia przy promowaniu sklepu. Tu nie ma nic wspólnego z masonerią czy tego typu rzeczami. Natomiast taką podtezę zaczepnię, czy f-commerce i m-commerce wyprą e-commerce. I może o tym trochę później, natomiast nie wiem, czuję, Adam, jakąś taką aluzję, że ja niby jestem wrogiem social media. Otóż nie, nic bardziej mylnego. Jestem zwolennikiem z wyciągania po prostu faktów i liczb, które przemawiają, co się opłaca, co się nie opłaca. I 11 lat doświadczeń w prowadzeniu firmy IAI S.A, która zajmuje się dostarczaniem rozwiązań dla sklepów internetowych, przekułem właśnie w taki prosty bryk. Sam ten artykuł opublikowałem na swoim blogu. Jeżeli ktoś chciałby śledzić, ostatnio tam nic nie piszę, bo nie mam czasu, ale czasami jest tak, że napiszę 3, 4, 5 rzeczy na raz, a potem mi się nie chce. Natomiast jest tam ponad 400 artykułów, więc jakby kogoś interesowało kiedyś przeczytanie wszystkiego, to może. Tam to opublikowałem i ten tekst odbił się dosyć dużym echem. Tutaj dwa autorytety, Jacek Strzępkowski, Artur Kurasiński, ich recenzje widać na tym slajdzie. Natomiast jeszcze też dosyć istotne będzie do zrozumienia mojej prezentacji, czym my się zajmujemy, bo spotkaliście się na pewno z firmami, które dostarczają rozwiązania dla sprzedaży mobilnej, sprzedaży na Facebooku, e-mail marketingu i tak dalej, i tak dalej. Każda z tych firm będzie was przekonywała, że to, co oni robią, akurat jest najistotniejsze, jest killer app i wszystko, co do tej pory robiliście, jest nieistotne. Natomiast w IAI zajmujemy się kompleksowo obsługą sklepów internetowych. Dla kogoś, dla kogo software as a service jest obcym pojęciem, może sobie po prostu wytłumaczyć, że to jest taki Gmail dla sklepów internetowych, to znaczy sklep internetowy się do nas zgłasza i my zajmujemy się całościowo obsługą techniczną jego, a przy okazji również budowaniem frontendów i innymi usługami dodanymi. I IAI Shop.com, czyli produkt, który właśnie sprzedajemy jako IAI SA, nie jest po prostu skryptem programu internetowego, sklepu internetowego, za który po prostu płaci się miesięcznie. Tak? To jest, jak widać, tutaj jest taka chmura rozrysowana, z którą się komunikują różne komponenty nasze i komponenty zewnętrzne przez API. Także jest to bardzo, bardzo rozległy system, który między innymi zawiera te wszystkie elementy jak m-commerce i f-commerce. W związku z tym prosty wniosek jest taki, że jeżeli zajmujemy się wszystkim, no to chyba można wierzyć, że jak mówimy, że nie ma jednej najważniejszej rzeczy, to chyba warto w to uwierzyć.
I też, żeby nie chwalić się jakimiś tam sukcesami technologicznymi, myślę, że najlepiej zawsze chwalić się sukcesami naszych klientów. Tu jest ostatni raport Opineo na temat ocen jakości sklepów internetowych, czyli to są oceny wystawiane przez klientów naszych klientów, czyli powiedzmy najbardziej obiektywne, co tylko można przyjąć za miernik jakości. Na czerwono są zaznaczone sklepy obsługiwane na naszej platformie, w związku z tym to jest jedna kategoria, zdrowie i uroda. Wybrałem jeszcze dla dzieci, tutaj jeszcze większa masakra. Także jak widać, sklepy, które stosują to nasze podejście, określmy to marketing mix, aczkolwiek to słowo ma nieco inne znaczenie, natomiast taki miks działań marketingowych w internecie zazwyczaj i stosują te procedury, które my rekomendujemy, zazwyczaj odnoszą sukces i to nie sukces mierzony swoją własną miarą, ale sukces oceniany przez ich własnych klientów, czyli tych ludzi, dla których tak naprawdę to wszystko robimy. I przechodząc już do samej prezentacji, ona się składa, jak się łatwo domyślić, z 14 części, natomiast od razu opowiem, jak je posortowałem. To nie jest, one nie są posortowane w kolejności, które dadzą nam największą sprzedaż. To tak naprawdę zostało ustawione w takim jakby te 14 stopni wtajemniczeń, tak? Czyli od działań najprostszych po najbardziej wyrafinowane, do których trzeba najwięcej kompetencji zdobyć. I pierwsza rzecz, tu może zaskoczenie, sprzedaż na platformach aukcyjnych. Allegro, jeżeli ktoś się kieruje na rynek polski, eBay, jeżeli na rynek zagraniczny. Co do eBaya, no to trudno tutaj się oszukiwać, że na Polskę jakąś wielką sprzedaż w ten sposób osiągniemy. W związku z tym Allegro i eBay są dobrym punktem do wystartowania ze sprzedażą w internecie. Jeżeli ktoś ma tylko towar, nie ma żadnego doświadczenia, Allegro, które pobiera dużą prowizję, co by o nim nie mówić, dostarcza nam bardzo duży ruch. W związku z tym jest to najłatwiejszy sposób na wystartowanie, na zebranie doświadczenia, na, że tak powiem, obstukanie się ze sprzedażą. I to jest też rozwiązanie oczywiście, które my wspieramy. Jako pierwsi w 2005 roku uruchomiliśmy integrację z Allegro. Następnie również uruchomiliśmy z eBayem i w tamtym roku ze Świstakiem. W związku z tym ze wszystkimi platformami aukcyjnymi istotnymi w Polsce mamy taką integrację. Więc jeżeli ktoś wystartował sobie już ze sprzedażą na Allegro i jakieś tam sukcesy ma i generalnie tych aukcji zaczyna mieć dużo, może pomyśleć o oprogramowaniu, które mu to automatyzuje. Następnie, jeżeli już zdobyliśmy ten ruch i zaczęliśmy sobie liczyć, że w sumie jak obsługujemy ciągle tych samych klientów, bo oni do nas wracają, to może warto również otworzyć jakiś sklep internetowy, czyli zarejestrować sobie domenę, znaleźć jakieś rozwiązanie sklepowe i zacząć klientów przynajmniej namawiać do tego, że jeżeli wracają, to żeby na przykład wracali do nas do sklepu internetowego, bo tam na przykład mamy o te 3,5%, czyli na przykład prowizję Allegro taniej.
W związku z tym można sobie wykorzystać jeden z template'ów. Tutaj akurat maska tak zwana standard u nas, gdzie można sobie za darmo tego typu sklep otworzyć, wstawić logo, wstawić produkty i ruszyć ze sprzedażą. Również można w tym momencie, jeżeli oprogramowanie, a na dzień dzisiejszy wiele oprogramowań czy wiele platform wspiera integrację z Allegro, możemy nie tracić kontaktu z klientami z Allegro i wciągać ich w odpowiedni kontakt ze sklepem internetowym. Dzięki temu jakby pozyskujemy nowy ruch, nowe leady z Allegro, natomiast możemy świadomie wciągać klientów już w interakcję z naszym sklepem, tak żeby kolejne transakcje nie przechodziły przez platformę, z którą musimy się dzielić dosyć dużą prowizją. Następnie trzecie działanie, które dosyć prosto można zrobić, to jest umieszczenie swojej oferty w porównywarkach i katalogach i pasażach. I jeżeli chodzi o liczby, to jest kilka procent, mniej więcej jeżeli chodzi o platformę eishop.com, to kilka procent zamówień wszystkich łącznie to są pozyskane ze wszystkich porównywarek cen, ze wszystkich katalogów, więc nie jest to jakaś tam liczba imponująca, natomiast bardzo łatwo jest po prostu to uruchomić, stąd jest to trzecie działanie, które można sobie zrobić. Staram się ilustrować, żeby też jakieś życie było poza suchymi hasłami, więc na przykład w naszej platformie tu jest jakiś tam screen, gdzie mamy pokazane, które są włączone integracje. Generalnie samo włączenie, i to też powinno podobnie wyglądać w wielu innych platformach, polega na włączeniu generacji jakiegoś tam pliku w formacie, który został określony przez dany serwis i następnie ten link, który powinien być nieznany naszym konkurentom, udostępniamy porównywarce cen. Ona zazwyczaj raz lub kilka razy dziennie pobiera ten plik, umieszcza ofertę. Na tym się kończą nasze działania. W zamian za to pozyskujemy ruch do sklepu, który to ruch, jeżeli mamy konwersję większą od zera, powinien się przekuć w zamówienia. Tak? Czyli jak widać, jest to działanie dosyć proste, tak jak mówiłem, jest to trzecia czynność, którą możemy sobie wykonywać, podnosząc sobie stopniowo poprzeczkę. Krok czwarty, SEO SEM, promocja w wyszukiwarkach internetowych. SEM, czyli płatna reklama, SEO to jest coś, co można sobie wbrew pozorom, przynajmniej zdobywając podstawowe wiadomości lub kontaktując się z firmą, która zajmuje się tego typu działaniami, możemy dosyć znacząco poprawić pozycję naszego sklepu internetowego w wynikach Google'a, więc dzięki temu możemy znacząco też podnieść ilość pozyskiwanego ruchu. Jeżeli chodzi o liczbę, no to przeciętnie tak obserwujemy, że to jest od 20 do kilkudziesięciu procent ruchu w sklepach internetowych to jest Google.
Przy czym też należy pamiętać o innych mechanizmach Google'a, chociażby takich jak Google Images, który mniej więcej daje 1/10 ruchu tego, co normalny Google. Przy czym w przypadku sklepów internetowych częstym błędem jest to, że staramy się pozycjonować na dwie, trzy frazy. Natomiast jak pokazują nasze doświadczenia, dużo większą konwersję daje pozycjonowanie się na tak zwany długi ogon, czyli pozycjonowanie się na konkretne nazwy i opisy produktów, a to już powinno dać samo oprogramowanie lub jeżeli tworzymy je, musimy zadbać o te elementy indywidualnie. Tutaj są wyciągnięte jakieś tam przykłady, które generują nam odpowiedni content dla właśnie pod kątem pozycjonowania na długi ogon, czyli odpowiednie title, odpowiednie alty na obrazkach, linki. To wszystko powinno być generowane automatycznie, bo nie należy wierzyć w to, że mając na przykład 5000 produktów w sklepie internetowym, będziemy ręcznie edytowali content każdej strony. W związku z tym powinno to być od razu przygotowane na jakby i to pochodzić od oprogramowania czy platformy, którą mamy, lub po prostu powinniśmy, jeżeli sami to tworzymy, zadbać o kontakt z ekspertem, żeby ten ekspert razem z informatykiem przekuli to w automatycznie generowany content.